Dziki lokator na początku wygląda jak normalny lokator. Podpisuje umowę, wpłaca kaucję, być może nawet przez jakiś czas płaci czynsz. Dopiero po czasie ujawnia swoją prawdziwą twarz. Nie płaci, nie odbiera telefonów, nie otwiera drzwi, a kiedy już uda ci się go dopaść, zaczyna się wykręcać i kłócić, by mówiąc wprost, odesłać cię z kwitkiem na drogę prawną. Cały proces trwa czasami nawet trzy lata. Jest skomplikowany, zawiły i kosztuje cię dużo nerwów. Co gorsza, w tym czasie twoja nieruchomość nie zarabia, a bardzo często po wszystkim wymaga remontu. Rejestr dzikich lokatorów kropka p l to platforma, gdzie możesz w łatwy sposób sprawdzić najemcę, czy jest osobą potencjalnie nieuczciwą. W naszej bazie jest już ponad trzysta tysięcy wpisów, a w naszym raporcie znajdziecie również informacje z białego wywiadu, B I K czy K R D. Koszt sprawdzenia najemcy jest praktycznie znikomy, natomiast dodanie wpisu o zaległościach jest darmowe. Zapraszamy serdecznie.